Witajcie kochani na kanale God's Minion. Krótki teścik. Będąc przeziębiony, sprawdzam właśnie, czy mam odpowiednie ustawienia O B S-a. O kurde. Grubo. Nie chciałem tego zrobić. Ale dobra. Leży. Biegniemy dalej. Zobaczymy, jak się nagra. Teraz u... Znaczy O B S-a. Ja ciągle mylę tego O B S-a z Action. Ustawiłem Action.
Facet ma dość.
No i po facecie.
Dobra. No i po facecie. Ten też leży. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pobiegamy trochę po wodzie. Dobra.